Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tego pięknego i jeszcze słonecznego Szczyrku, który mam za plecami. Kilka dni tutaj w górach teraz spędzę, ale dzisiaj troszeczkę newsów się pojawiło, jeśli chodzi o F C dwadzieścia pięć, więc spieszę się z nagraniem takiego odcinka dla Was. Oczywiście, tak jak wcześniej obiecywałem, wszystkie newsy związane z F C dwadzieścia pięć, ale też z U F L-em, ale też z FIFA dwadzieścia pięć, czy też dwadzieścia sześć, zależy, która oczywiście się wersja pojawi. Oczywiście u mnie na kanale będą także łapeczki do góry, bardzo, ale to bardzo mile widziane. No i słuchajcie, dwie godziny temu E A Sports F C wrzuciło taką oficjalną okładkę edycji Ultimate, która no już jest potwierdzona. Już jest potwierdzona. Tak to wygląda, słuchajcie. Hmm, edycja Ultimate jest Zinedine Zidane, jest Jude Bellingham, jest David Beckham, jest Aitana Bonmati i jest też nowa ikona, która się pojawi w grze, a mianowicie jest to Gianluigi Buffon. Także tutaj mamy już potwierdzoną ikonę Buffona, tak wygląda ta mm, okładka i też E A potwierdziło datę takiego trailera, na którym ujawnią, czy też potwierdzą właściwie te przecieki, o których ja Wam mówię. To będzie siedemnastego lipca za dwa dni o godzinie osiemnastej, także na ich oficjalnym kanale będzie można to obejrzeć. Ja na pewno też obejrzę jakieś taką, jakąś taką swoją opinię, reakcję na ten temat też dam. Także to jest taki największy news, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o tę, tą oficjalną część, czyli to, co E A Sports F C mm, ujawnia. No i też będzie można zamawiać już preorder w wersji Ultimate, ale spokojnie, z tym można się jeszcze wstrzymać, bo i tak zwykle te wszystkie bonusy, które można zgarnąć za wersję Ultimate, to jest wszystko dostępne gdzieś do dwudziestego sierpnia, mniej więcej, tak do połowy sierpnia, więc spokojnie można jeszcze się em, parę dni wstrzymać, żeby zobaczyć, czy też paręnaście, żeby zobaczyć, e, jakie jeszcze dodatkowe rzeczy dowiemy się a propos F C dwadzieścia pięć. No dobra, to lecimy w takim razie z przeciekami, zobaczymy, co tutaj już wiemy na temat F C dwadzieścia pięć. Będzie karta Hero dostępna dwudziestego września, Origin Hero i Prime Hero dwudziestego ósmego listopada, czyli ta Origin Hero prawdopodobnie taka wersja najsłabsza w tym wypadku. No i tak jak wcześniej wspomniałem, słuchajcie, widzicie, do dwudziestego sierpnia trzeba będzie zamówić, żeby właśnie te dodatkowe bonusy zgarnąć. Tak wyglądają designy kart w F C dwadzieścia pięć. Ale to taka, myślę, że zmiana nie jakaś bardzo duża, nie jakaś rewolucyjna, tylko ewolucja względem tego, co wcześniej widzieliśmy. No oczywiście tutaj ta okładka, którą już widzieliśmy. Tutaj kolejne takie smaczki związane z trybem Rush, czyli taki tryb, który będzie dostępny w Ultimate Team oraz w wirtualnych klubach. No i na przykład jeśli chodzi o rzuty karne, to będzie jeden na jeden dribbling z bramkarzem, a nie typowe rzuty karne. Będzie niebieska karta, czyli zawodnik będzie odesłany na jakiś krótki okres i potem będzie mógł wrócić na boisko. I Volta ma być usunięta. Ciekawe, o co chodzi z tą Voltą. Znaczy Volta ogólnie nie wypał, prawda? Ja pamiętam piękne czasy FIFA Street dwa, chyba jeszcze na Xboxie trzysta sześćdziesiąt, graliśmy u kumpla, zagrywaliśmy się, to nas strasznie wciągało, a ta Volta nie pykła, ta Volta nie pykła. Coś z nią było nie tak. Chyba za bardzo po prostu przełożyli prawdziwe granie z no po prostu normalnego gameplayu na Voltę i to nie wypaliło, bo FIFA Street, nie wiem, jakoś wspominam naprawdę wybitnie dobrze. Będzie można mieć Słuchajcie, będzie można chować sobie duplikaty, aż do stu duplikatów, więc spoko to wygląda, jeśli coś takiego będzie, takie ułatwienie. Co tu jeszcze wiemy a propos ikon, które będą w trybie kariery. Ciekawe, jak to będzie rozwiązane. Rivalsy. Rivalsy mają się zmienić, mają być znacznie lepsze, no ale kurczę, no to nie będzie wyzwanie, bo te, które są teraz, są po prostu dramatyczne. Mi się ich nie chce <laughs> kompletnie grać, ja nie wiem, w ogóle zagrałem meczów w Rivals, ale cholernie mało w tym sezonie. No, no dramat, no jeden z najgorszych, jeden z najgorszych trybów gry, jaki widziałem w ogóle w życiu. Jak można było wymyślić coś takiego bez spadków i tak dalej. No ale dobra, żeby lepsze nagrody, więcej paczek, więcej X P. No dobra, no zobaczymy, czy zrobią jakiś system spadków, awansów i tak dalej, bo to jest dosyć ważne. Ewolucje mają być lepsze. Ja bym chciał, żeby można było robić na przykład więcej niż jedną ewolucję. To by było spoko. Customizable Evolutions, czyli takie, że własne będziemy mogli tworzyć jakieś wymagania, czy też ewolucje. Też myślę, że fajny pomysł. No tutaj też piszę o tych rivalsach, mm, czyli że ten system będzie bazował teraz na punktach, no i na awansach i spadkach. No ale zobaczymy, z czym to się będzie wiązać. I informy. Ym, więcej będzie ewolucji związanych z informami, no i własnych też ewolucji. No właśnie. Ewolucje mają być znacznie, znacznie, znacznie lepsze. Może faktycznie to jest jakiś klucz do tego, żeby, żeby też te informy odżyły, bo Team of the Week to już był taki przeżytek naprawdę. W sensie nawet na początku, no nie wiem, no przez nawet pierwsze trzy miesiące gry i tak prawie nikt na te informy nie zwracał uwagi. No i właśnie te punkty mają zastąpić system bazujący na zwycięstwach w Rivalsach. E A Game Changers have access to the F C dwadzieścia pięć Closed Beta. No to spoko. Ciekawe, jacy to gracze i czy ktoś z Polski w ogóle taki dostęp tutaj, em, tutaj dostał. Em, no to o tym trailerze to właśnie, to właśnie gadaliśmy. Czy tutaj jeszcze, jeszcze coś ciekawego będziemy wiedzieć? Będzie Fabrizio Romano w trybie kariery z Here We Go. Mm, będzie ikona Bale'a, no ikona Buffona, no ale no to już mamy potwierdzoną na sto procent związaną z tym, że, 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 że no mamy go na okładce, prawda? I jeszcze widziałem, słuchajcie, nowy tunel związany z e, animacją paczek, ale to FUT Sheriffa, to wam od razu jeszcze tutaj pokażę. FUT Sheriff, wchodzimy i jak to wygląda? Gdzie jest ten? Jest, tutaj, tutaj. Tak ma to wyglądać, jeśli chodzi o opening paczek. Fajnie. Taki, taki troszkę oldschoolowy. Myślę, że może wyjść całkiem spoko. Także powoli się dowiadujemy czegoś więcej. Zobaczymy, co za dwa dni dostaniemy w trailerze F C dwadzieścia pięć. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku.